Dźwięk gotów jest ratunek nieść. Problem masz, do sama dzwoń. Poda ci pomocną dłoń. Więc nie ma się co bać, na straży stoi sam. Spokojnie możesz spać, poczuwa sam, ma odwagę jak lew. Jest tam, gdzie dzieje się źle.
Strażak sam. A kto wypuścił kota?
I jak tam sam? Jak leci na dole?
Skończyłem! Możesz mnie już wciągnąć!
Sprawdźmy, czy nic mu nie jest.
No i jak tam sytuacja? Kot w porządku?
Tak, pewnie, że w porządku, chociaż troszkę śmierdzi. Zabiorę go do siebie, porządnie wypucuję i będzie nówka sztuka.
Oj, mamo, Mandy przecież mnie zaprosiła na film i obiecałaś, że mnie zawieziesz.
Wiem, no wiem, pamiętam. Spokojnie, jak obiecałam, to obiecałam.
Hmm, bywało się w przyjemniejszych kanałach.
Trochę od ciebie podśmierduje, wiesz?
E, tam szybki prysznic z węża i będzie po sprawie.
Spóźnialska! Ty wiesz, ile ja czekałem, żeby w końcu zobaczyć ten kryminał? Podobno intryga jest genialna i jak nie zobaczę, to pęknę.
Ale co teraz? Ech, jasne, dobra, już jadę.
O, jak miło, zostaniesz na herba...
Przykro mi, nie dzisiaj muszę lecieć na farmę, kotka rodzi. Zostawiam wam na trochę tego kota, wrócę potem po niego i Hannę. Dzięki, cześć.
Aha!
E, tato, bo my byśmy chcieli już obejrzeć ten film.
Oczywiście, w razie czego będę u siebie w warsztacie.
Aha! No i w końcu, no. Ej, a, a co tak śmierdzi?
E, ty?
Nie! Ale paskudztwo, co to jest? O, o, to ten kot! O, w takim smrodzie to ja nic nie będę oglądać.
To sobie zatkaj nos.
I co? Dalej go czuję.
Ach. Mama ma takie specjalne świeczki zapachowe. Zawsze zapala, jak tatko zdejmuje buty. <laughs>
Ale, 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 czekaj! Ty lepiej nie ruszaj zapałek.
Słuchaj, wolisz wąchać kota, czy wolisz świeczkę o zapachu y, wiśniowego wiosennego wiatru?
To ten wiosenny wiatr poproszę.
No to czym mam zapalić tę świeczkę?
No dobra, dobra. Zapalaj sobie, a potem może w końcu coś obejrzymy.
Tygodniami kręciłem się w kółko, aż nagle trafiłem na pierwszą wskazówkę dotyczącą skradzionego diamentu Pincy Poncy.
A więc dzisiejsze zadania.
Bardzo przepraszam.
No to wracając. O masz, a co to za potworny smród?
To nie ja.
Ani ja.
Ugh, coś tu gnije.
Sam! To ty! Nadal podśmierdujesz tym paskudnym kotem z kanału. <laughs>
Hmm, no nic, to chyba przyda się porządne pranie.
Pani Gorczycowa, tej nocy tylko jedna osoba widziała diament. I był to pułkownik Ketchup.
Co? Co? Kto widział diament?
Cicho, słuchaj, nie gadaj.
Właśnie się staram!
Ale jego bym raczej nie podejrzewał. Obstawiałbym Lady Piffington.
O, poddaję się! Nie dość, że mi tu koszmarnie śmierdzi kotem, to on jeszcze ciągle musi miauczeć!
Cicho!
Ale jakie to ma znaczenie?
Ech.
Świadków było mnóstwo. Teoretycznie każdy mógł ukraść diament.
O, no, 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 o, no, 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 no.
Ale mnie to nawet nie jest potrzebne, panie detektywie.
O, upsik!
Naprawdę.
Będę się pani uważnie przyglądał, miła pani. Radzę więc mieć się na baczności.
No i gotowe. Jestem czysty i pachnący jak... albo i nie.
Ty się nic nie bój. Ja umiem sobie radzić z takimi śmierdziuchami. Ale tutaj to chyba się jednak przyda jakaś butla z tlenem.
O!
Co to było? A dlaczego ten kot łazi po półkach? Norman, czemu go wypuściłeś? Chcesz, żeby mi zapaskudził cały dom?
Cicho! Zaraz się okaże, kto ukradł ten diament. Nie zasłaniaj!
I teraz mam pewność, że podstępnym złodziejem jest...
Co?
Nie! Przecież on już mówił, już prawie powiedział!
Dopóki kot nie wróci do klatki, nie będzie żadnego filmu. Rozumiemy się czy nie?
Dobra, idę po kota. Jak się nie dowiem, kto ukradł, to oszaleję!
Ale ostrożnie, proszę cię!
Zabieraj ten swój paskudny ogon. Ej! A, a, a. A, ała! Au! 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 Ugh, ten kot zaczyna mnie powoli drażnić.
Żyjesz? Wszystko w porządku?
Tak, dzięki. No i gdzie ten nieszczęsny kot?
Nie, czekaj. Tylko go nie strasz.
Ej, bo ja go nie mogę złapać.
Chyba mamy większy problem. Biegnę po tatę.
Ech. Zamknięte! E, pułapka! Hej! No już, zróbcie coś!
Dzwonię po strażaka Sama!
E, Sam, bo ja wyprałem ci ten mundur, ale trochę mi chyba nie wyszło. Ale no patrz tylko, jak ładnie pachnie.
Bardzo ci dziękuję, chyba niewiele.
W domu Fladów wybuchł pożar. Mandy, Hanna i Norman nie mogą się wydostać.
W domu Fladów pożar. Mandy, Hanna i Norman nie mogą się wydostać.
No nie! Serio, dom mi się pali? Znowu?
Strażak sam, tlen sto procent.
Norman, Mandy, Hanna, bardzo was proszę, odsuńcie się od drzwi, dobrze? To co, możemy?
Oczywiście. Uwaga, wchodzimy!
Dajcie mi rękę! Zatykajcie usta i powoli. Dacie radę, zaprowadzę was do drzwi. Bardzo dobrze, teraz prościutko na dwór do Jupitera.
Sam! Bo tam jeszcze został ten kot!
Dobra, dzięki, poszukam. Dzwońcie po Lizzie, niech sprawdzi, czy wszystko gra.
No i już po pożarze.
I jak tam ten śmierdziuch? Nic mu nie jest.
Wszystko gra. I wyobraź sobie, że nawet ma właściciela. To pani Chen. Zaraz ma przyjechać do kliniki.
No i co? I w końcu nie wiemy, kto ukradł ten cały diament z Pincy Ponsi.
O, ja wiem, widziałem! To ten zły pułkownik Ketchup. A nie, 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 może jednak Lady Pifflington. Albo ten śmieszny profesor Pudlowłosy.
To ja chyba jednak sam sobie obejrzę, dzięki.
Podejrzewam, że chwilowo możesz sobie tylko pomarzyć.
O nie! Mój ukochany film! I teraz już nigdy się nie dowiem, kto ukradł.
A jakie to w ogóle ma znaczenie? Powiedz mi lepiej, dlaczego bawiliście się zapałkami?
Tak, wiemy, kto zapalił świeczkę.
Ogniem zajmują się dorośli i świeczki stawiamy w bezpiecznym miejscu, z dala od zwierząt.
Przepraszam.
Też przepraszam. Bardzo przepraszam.
Ale smród!
Oj, znowu podśmierdujesz tym kotem z kanałów. Przykro mi.
A może to świetny moment, żeby kupić sobie w końcu nowy mundur, co?
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy N C plus Start International Polska. Reżyseria Aleksander Kujawski. Dialogi polskie.